Jeśli macie to szczęście, że w trakcie świąt dostaliście nowiutkiego Xboxa Series X lub S, to na pewno nie możecie się doczekać, aż zaczniecie grać. W przeszłości trzeba było długo czekać, aż gry się pobiorą, przez co człowiek z nudów zaczynał czytać regulamin zwrotu takiego prezentu. Ale koniec z tym. Członkowie Xbox Game Pass Ultimate mogą korzystać z chmury i streamować ogromną liczbę tytułów prosto na swoją konsolę. Wystarczy przejrzeć bibliotekę Game Passa, wybrać dowolną grę z ikoną chmury i kliknąć graj, by od razu wskoczyć do produkcji. Oto kilka tytułów, które polecamy sprawdzić zaraz po obejrzeniu tego materiału. Niewiele gier jest lepiej przystosowanych do tego, by korzystać z dobrodziejstw chmury niż wielokrotnie nagradzany Hades. Płynna walka i bogaty arsenał broni sprawiają, że każda nowa walka w podziemiach Tartaru jest zupełnie inna, dzięki czemu Hades idealnie nadaje się na szybką rozgrywkę, gdy tylko znajdziecie wolną chwilę. Świadomość, że zawsze macie ją pod ręką, nawet jeśli nie leży na dysku twardym, to prawdziwe błogosławieństwo z Olimpu. Więc jeśli siedzenie przy stole zaczyna was nudzić, albo rodzinka zajmie jedyny telewizor w domu, to mamy dobre wieści. Hades to również idealna gra do odpalenia na urządzeniach mobilnych, na szybką partyjkę hack and slashera. Ale w Hadesie znajdziecie o wiele więcej niż tylko szybką akcję. Ta skomplikowana saga rodzinna wypełniona jest zapadającymi w pamięć postaciami, zabawnym scenariuszem i najwyższej klasy aktorstwem głosowym, a wszystko od oszałamiającego graficznie greckiego świata podziemnego po wyśmienitą ścieżkę dźwiękową sprawia, że bycie potępionym w ogniu Hadesu jeszcze nigdy nie było tak przyjemne. Dziś jest to tak samo prawdziwe jak 20 lat temu. Nie ma lepszego sposobu na rozruszanie nowej konsoli Xbox niż zupełnie nowe Halo. Dzięki Halo Infinite ci, którzy szukają porywającej kampanii singleplayerowej, mogą wyruszyć do tętniącego życiem otwartego świata pierścienia Zeta Halo i kontynuować misję Master Chiefa, by ocalić ludzkość. A na tych, którzy woleliby spróbować swoich sił w walce z innymi graczami, czekają kultowe dla serii tryby wieloosobowe wraz z mnóstwem nowych funkcji i technik do opanowania. 5 minut zabawy z wyrzutnią linową, a gwarantujemy, że wciągniecie się na maksa. Infinite to także doskonały sposób na przetestowanie możliwości sprzętowych nowej konsoli po zainstalowaniu gry. Przede wszystkim doskonałej rozdzielczości 4K i płynności sięgającej słynnych 120 klatek na sekundę na Series X. A jeśli poczujecie tęsknotę za starymi, dobrymi czasami, to możecie wrócić do biblioteki Game Passa i sprawdzić resztę kolekcji Master Chiefa. Jeśli macie ochotę na lekką, świąteczną rozrywkę, zdecydowanie nie sięgajcie po A Plague Tale Innocence. A jeśli jednak przydałoby wam się coś nieco mroczniejszego, co przełamie cały ten świąteczny szał, to ta skradankowa przygoda może być grą właśnie dla was. W grze wcielamy się w postać młodej dziewczyny o imieniu Amicia, która musi sprostać trudom życia w XIV-wiecznej Francji, w tym straszliwej pladze i hordom szczurów, które ją rozprzestrzeniają. Aha, poza tym ciągle polują na nią żołnierze, bo król uważa, że krew jej młodszego brata jest magiczna. Dużo się dzieje.
Aby przetrwać, będziecie musieli poruszać się bardzo ostrożnie, pozostać poza zasięgiem wzroku i znaleźć sprytne sposoby na wykorzystanie elementów otaczającego was świata, na przykład takie jak wspomniane wcześniej hordy szczurów. Ponieważ A Plague Tale Innocence została teraz zoptymalizowana, możecie cieszyć się każdym momentem tej pogrążonej w mroku przygody w płynnych 60 klatkach na sekundę. Skorzystajcie z chmury, żeby od razu wskoczyć do gry i szykujcie się na sequel Requiem, który pojawi się w dniu premiery w usłudze Xbox Game Pass już w 2022 roku. Dzięki możliwości gry w chmurze bez konieczności pobierania, szybkiemu przełączaniu się między tytułami dzięki funkcji Quick Resume oraz niewiarygodnie krótkim czasem ładowania na konsolach Series X i S, nowe Xboxy są naprawdę stworzone do szybkiej rozgrywki. A żadna gra nie pokazuje tej mocy lepiej niż Forza Horizon 5. Od momentu wciśnięcia gazu będziecie przedzierać się przez ogromny, otwarty świat, pełen urwistych łańcuchów górskich, gęstych dżungli, rozpalonych pustyń i tętniących życiem centrów miast. Czekają na Was setki różnych wydarzeń, samochodów do odblokowania i miejsc do odkrycia, a w każdym zakątku kryją się fragmenty meksykańskiej kultury, starożytne świątynie czy współczesna sztuka uliczna. A najlepsze jest to, że Forza Horizon 5 daje Wam swobodę odkrywania tego wszystkiego tak, jak Wam się tylko podoba. Więc jeśli tej zimy skuleni pod grubym kocem marzycie o niezapomnianej przygodzie na otwartej drodze, to macie do tego świetną okazję. Z greckiej mitologii Hadesa przerzucamy się na nordycką w grze Hellblade, która opowiada o kolejnej młodej wojowniczce ze skomplikowaną rodzinną historią. Senua jest prześladowana przez ciemność, która szepcze jej do ucha nieprzyjemne rzeczy gdziekolwiek się uda, co jest szczególnie denerwujące, gdy wybierasz się w podróż w zaświaty, by uratować duszę swojego zmarłego chłopaka. To, co Senua nazywa klątwą, my uznalibyśmy za formę psychozy, a jej skutki zostały doskonale oddane w grze przez klimatyczną oprawę wizualną i niepokojącą oprawę dźwiękową, tworząc grę przygodową, która jest zarówno ogromnie grywalna, jak i niezwykle przejmująca. Dlatego też z niecierpliwością czekamy na kontynuację, która ma trafić do Xbox Game Pass już w przyszłym roku. Oczywiście będziemy regularnie informować Was o wszelkich nowościach odnośnie Hellblade 2, jak i wszystkich innych ważnych tytułach na Xboxa, więc pamiętajcie, by zasubskrybować nasz kanał i włączyć powiadomienia. Jeżeli chcielibyście rozpocząć przygodę ze swoją nową konsolą, ogrywając całą grę od początku do końca, to Hellblade: Senua's Sacrifice będzie świetnym wyborem. Przejście zajmie Wam około 7 godzin, więc skorzystajcie z chmury, by wskoczyć do gry zaraz po podłączeniu swojego nowego cacka, a być może skończycie ją jeszcze przed kolacją. Z pozoru cukierkowo-kolorowy, dziwaczny świat Psychonauts 2 może nie mieć wiele wspólnego z podniosłą misją Senui, ale to kolejna gra, która mocno skupia się na tym, co dzieje się w naszych głowach i jak sobie z tym radzimy.
Podobnie jak w oryginale, który jest również dostępny w ramach Xbox Game Pass, jeśli przyjdzie Wam ochota sprawdzić go po jakichś 16 latach od premiery, w Psychonauts 2 Raz używa swoich psychicznych mocy, by wślizgnąć się do umysłów innych postaci. Nie tylko daje to studiu Double Fine okazję do stworzenia jednych z najdziwaczniejszych poziomów, jakie kiedykolwiek widzieliście, od zębatego wewnętrznego świata aspirującego dentysty po pełną zarazków metropolię, która jest jednocześnie czymś w rodzaju kręgielni, ale także daje Razowi szansę na to, by pomóc każdej postaci naprawić to, co jest w niej zepsute. Każdy poziom Psychonauts 2 jest jak mała sesja terapeutyczna, podczas której walczymy z wątpliwościami i żalem, a także pakujemy emocjonalny bagaż danej postaci. Tyle, że tutaj możemy tworzyć kulę ognia za pomocą własnego umysłu, a nie tylko rozmawiać o swoich uczuciach. Idealne rozwiązanie na świąteczny sezon. Jeżeli zawsze podejrzewaliście, że pirackie życie to coś dla was, to uruchomienie Sea of Thieves powinno być jedną z pierwszych rzeczy, jakie zrobicie na swojej nowej konsoli. A kiedy wypłyniecie na szerokie wody tej popularnej online'owej przygodówki, to otworzą się przed wami zupełnie nowe oceany możliwości. Możecie zebrać się w grupę z innymi lokalnymi wilkami morskimi i wspólnie zaatakować najbliższy statek lub wyruszyć na samotną wyprawę, zdobywając sławę jako kupiec i walcząc z mitycznymi potworami. Możecie też po prostu wziąć do ręki kufel i wyruszyć na poszukiwanie odpowiedzi na pytanie, które od wieków dręczy piratów. Jaki numer by tu wywinąć pijanemu marynarzowi? Niezależnie od kierunku, w którym zdecydujecie się płynąć, na pewno znajdziecie coś ciekawego dzięki nowej zawartości, która jest stale dodawana. Od rozdziałów inspirowanych piratami z Karaibów, po ważne nowe mechaniki, takie jak możliwość zakopywania skarbów i odpalania fajerwerków. Świetny pomysł na powitanie nowego roku. Jeden z najbardziej ekscytujących aspektów chmury pojawił się właśnie w tym roku wraz z ogłoszeniem, że niektóre next-genowe tytuły będzie można streamować na konsolach Xbox One. Niezależnie od tego, czy już udało Wam się dorwać swoje Series X lub S, czy wciąż czekacie na ten wielki dzień, członkowie Xbox Game Pass Ultimate są zawsze o jedno wciśnięcie klawisza od niesamowitych next-genowych tytułów, takich jak na przykład The Medium. W tym trzecioosobowym horrorze wcielamy się w postać medium o imieniu Marianne, z tym, że Marianne nie jest zabawnym, rzucającym przy pomocy rozumu rzeczami medium, jakim był Raz. Jest raczej takim medium, które obcuje ze zmarłymi i zagląda za zasłonę naszej śmiertelnej egzystencji do piekielnego królestwa duchów, które znajduje się za nią. To zupełnie inne klimaty. Prowadząc Marianne zarówno przez sferę fizyczną, jak i duchową, często w tym samym czasie, medium zmusza nas do myślenia w zupełnie nowy sposób, a jednocześnie robi wszystko, by namieszać nam w głowach. Kolejną grą z imponującym sequelem, który trafi do usługi Xbox Game Pass w nowym roku, jest The Outer Worlds, kosmiczna gra action RPG od studia Obsidian. Podróżując wśród gwiazd, napotykamy zimnokrwistego wroga, który choć często udaje ludzkie odruchy, powoli wysysa życie ze wszystkich wokół, stając się coraz większym i bardziej odrażającym z każdą nową ofiarą, którą pochłonie. Tak jest, w The Outer Worlds kosmos jest pełen wielkich korporacji. W tym futurystycznym świecie ultrabogaci wykupili wszystko, co tylko się dało, a to, czego się nie dało, zresztą też, więc waszym zadaniem jest uzbroić się po zęby i znaleźć sposób, by wyrównać rachunki.
Po drodze będziecie musieli zmierzyć się z różnego rodzaju moralnie trudnymi dylematami, próbując z gracją poruszać się w etycznych zawiłościach tej hiperkapitalistycznej dystopii. A jeśli to się nie uda, zawsze możecie użyć kosmicznej broni i odstrzelić kilka głów. Chociaż jeżeli strzelanie przeciwnikom prosto w twarz jest na pierwszym miejscu waszej bożonarodzeniowej listy zadań, to odpalcie chmurę i od razu kierujcie się w stronę Gears 5, chyba najbardziej brutalnej grze o odstrzeliwaniu głów, jaka kiedykolwiek powstała. Epicka, piąta odsłona kultowej serii strzelanek na konsolę Xbox to kolejna porcja niesamowitych scen akcji, w której przemierzamy arktyczną tundrę i marsjańskie pustynie, robiąc wszystko co w naszej mocy, by odeprzeć hordę. Dzięki oszałamiającej płynności 120 klatek na sekundę na obu next-genowych konsolach Xbox, nawet ponury świat Gearsów wygląda tak pięknie, że prawie będziecie mieli wyrzuty sumienia, obrzucając go granatami. Prawie. Seria Gears nadal jest znakiem rozpoznawczym dla całego gatunku, a całą epicką sagę możecie sprawdzić w ramach usługi Xbox Game Pass. Niezależnie od tego, czy chcecie spędzić cały dzień przed konsolą, czy też szybko rozegrać partyjkę przed wyjazdem do krewnych, dzięki chmurze możecie wkroczyć do akcji szybciej niż kiedykolwiek wcześniej. I bez względu na to, od jakiej gry zdecydujecie się rozpocząć swoją przygodę z konsolą Xbox Series X lub S, możecie być pewni, że będzie ich o wiele więcej. Więc kliknijcie w dzwoneczek, zostawcie suba na kanale i bądźcie na bieżąco z informacjami o wszystkich największych premierach w 2022 roku. Na razie!